Hej, cześć siemaneczko, z tej strony Cyganish, witam was w kolejnym materiale wideo. Tym razem bierzemy na walowanie, a mianowicie mam przyszykowane w tym momencie sto czterdzieści cztery Frozen Traile. Jedna cena to jest jakieś osiem do dziesięciu chaosów, tam niektóre kupowałem za jeden, za dwa, średnio przyjmuję, że za osiem chaosów ee, kupiłem jednego Jewela. Eee, o co mi chodzi, w co celujemy? Celujemy w mod Corrupted Blood cannot be inflicted on you. Nie ma znaczenia, czy to jest perf rolka, czy nie, no delikatne ma, ale nie do końca. Mm, przede wszystkim co? Wchodzimy no w tym momencie na dzień dzisiejszy jest dziewiąty luty, nie wiem kiedy wy to widzicie, może dziesiąty, jedenasty. W tym momencie od czterech egzaltów w górę idzie ten Corrupt, gdzie przy ośmiu C za Jewel taka, to jest no jak na moje dość duża przebitka. Perf rolki z dziesięć procent projectile damage, e, idą bodaj od dziesięciu, od pięciu egzaltów w górę? E, increase. Nie projectile speed. Damage dziesięć procent i no cztery, dziewięć, pięć egzaltów w górę. I dużo ich nawet nie ma, a ja tutaj, żeby was nie skłamać, no dużo ich też nawet nie mam. Jedna trzecia, jedna czwarta, może to są perfy. Nie, nie celowałem super w jakoś, w jakieś najwyższe rolki, chociaż no dziewiątek też mam sporo. Najmniej chyba mimo wszystko mam siódemek, no porównywalnie z perfami. Także, także chyba nie jest źle. <coughs> E, Przygotowałem sobie taką mini tabelkę, tak, bardzo podobna do pe- pewnej innej osoby. Ale no co, no ogólnie kosztowo wyszło mnie tam przy ratio jeden sto osiemdziesiąt, jakieś siedem egzaltów, może niecałe. Czyli w praktyce wystarczy, że trafię dwa jewele i już, już jestem na plus. Wystarczy dwa razy Corrupted Blood cannot be inflicted on you i mam, mam profit co najmniej, myślę, dwóch egzaltów. No, także jak na moje to worth it. Nie będę jakoś zbędnie przedłużał, zosta-, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, e, na kanale, żebyście byli na bieżąco, żebyście padali na streamki. E, zapraszam również do dołączenia do grupy na Facebooku, link w opisie. Discord, Discord się pojawił, w sumie, że to nie jest mój, ale na nim bardzo często przesiaduję, także też, też tam wam zarzucę link w opisie. Mam nadzieję, że nie będzie na mnie Kaplik zły. A co? E, chowam tego Excela. Bierzemy sobie to, to na razie odłożę. sto czterdzieści cztery. Oj. Ajajajajaj. Odwrotnie. Dobra. sto czterdzieści cztery. Ciekawe, ile na wejściu będzie zepsute. No ale to co? Już bez zbędnego przedłużania. <laughs> Zaczynamy. Pierwszy już był spalony.
Staram się nie patrzeć na to, jaki implik wskakuje. A ten Jewel chyba w sumie nawet sobie wezmę, będę używał. Crit, aha, crit chance, no pokombinujemy. No te pod Vaal Arca lecimy, oj, oj, ale się ich dużo psuje. A tu już jest. Już są skoruptowane. Uwaga, lecim, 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 tu już jest, jest. Dobra, no to pierw wyjmijmy te. Nie patrzę na implikty na razie totalnie, tylko zabieram te, które nam się w tym momencie już na dzień dobry widać, że zepsuły. O! Tego to ja nie widziałem jeszcze. <laughs> Dobra, no to co no?
Hello.
Hello. To mamy zmarnowane.
Let me tell your
Damage. Tego też chyba nie widziałem jeszcze. Kurde, widać, widać jak jeszcze mało widziałem, ale dobra. Tego się już pozbywamy, to nas nie interesuje.
fate will find you.
Eee. Teraz zabierzmy te, które nam się przerobiły na rery. To całkiem dużo tych jeweli poszło. Dobra.
Welcome.
O.
See you.
Mam gdzieś jakąś pustą w miarę zakładkę. Dobra, na razie niech lecą tu. Może potem się jeszcze jakiś przyda, ale to tam już szczegóły. Dobra, pyk, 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 pyk. Leci. Dłuższy. No i dobra, no. Cztery. Perfrolka. Perfik. Dziewięć i osiem. Czyli no, to ja mogę wam powiedzieć już w tym momencie. Te sprzedam pewnie średnio za jakieś pięć do dziesięciu chaosów od sztuki. Także i tak w miarę, w miarę to zamortyzuje wszystko. Ale te cztery, tu tam, no cztery i pół, dziewięć egzaltów powiedzmy, to w tych dwóch już nam się zwraca z nadwyżką o ponad dwa. I tu jeszcze mamy kolejne dwa, czyli w tym momencie zrobiliśmy kosztem siedmiu egzaltów, w tym momencie wpadnie nam jakieś siedemnaście, szesnaście. Także chyba jak na moje to się naprawdę opłaca. To pamiętajcie, że jak teraz dużo osób zacznie się w to bawić, to cena może spaść, cena baz może pójść w górę, ale myślę, że w okolicy dziesięciu chaosów, jak jeszcze będziecie skupować, to dalej będzie worth it. <laughs> No nic, ja to wystawiam. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam, żebyście też sobie czasem spróbowali. Michał lecę, trzymajcie się i na razie. Do następnego.